Ahab opowiedział Izabel o wszystkim, co Eliasz zrobił, także o tym, jak pozabijał mieczem proroków. Wtedy Izebel kazała przez posłańca przekazać Eliaszowi Niech bogowie mnie ukażą, jeśli jutro o tym czasie nie postąpię z tobą tak samo, jak ty postąpiłeś z każdym z nich. Eliasz przestraszył się i natychmiast wyruszył w drogę, żeby uratować swoje życie. Przybył do Berseby w Judzie i tam pozostawił swojego sługę. Sam zaś udał się na pustynię na odległość jednego dnia drogi. Usiadł pod jednym z janowców prosząc o śmierć. Panie, mam już dosyć wszystkiego. Zabierz moje życie, bo nim jestem lepszy od moich przodków. Potem położył się pod krzewem i zasnął, a wtedy anioł trącił go i powiedział, Wstań i jedz. Eliasz się rozejrzał i zobaczył przy swojej głowie placek i dzban wody. Posilił się więc, napił się i znów się położył. Anioł Pana wrócił i drugi raz go trącił, mówiąc Wstań i najedz się, gdyż czeka cię długa droga. Wstał więc, zjadł i napił się, a potem umocniony tym posiłkiem, Szedł przez czterdzieści dni i czterdzieści nocy aż do Bożej góry Choreb. Przed tam do jaskini i w niej przenocował. Wtem zostało skierowane do niego słowo Pana. – Co ty robisz, Eliaszu? – odpowiedział. – Pożera mnie zazdrość o Pana Boga zastępów. Izraelici bowiem odrzucili twoje przymierze, rozwalili twoje ołtarze a Twoich proroków pozabijali mieczem. Ja sam pozostałem, oni czyhają jeszcze i na moje życie. Idź, powiedział, stań na górze przed Panem. Pan właśnie wtedy przechodził. Potężny wicher rozłupywał góry i kruszył skały przed Panem, ale Pan nie był w wichrze, a po wichrze trzęsienie ziemi. Lecz pan nie był w trzęsieniu ziemi. Po trzęsieniu ziemi ogień, ale pan nie był w ogniu, a po ogniu szmer łagodnego powiewu. Gdy tylko Eliasz go usłyszał, zasłonił twarz płaszczem i wychodząc stanął u wejścia do jaskini. Wówczas głos odezwał się do niego: Co ty tu robisz, Eliaszu? Odpowiedział, pożera mnie zazdrość o Pana Boga zastępów. Izraelici bowiem odrzucili Twoje przymierze, rozwalili Twoje ołtarze, a Twoich proroków pozabijali mieczem. Ja sam pozostałem, a oni czyhają jeszcze i na moje życie. Na to Pan odrzekł, idź, wracaj tą samą drogą na pustynię Damaszku, a kiedy tam przybędziesz... Namaścisz Hazaela na króla Aramu, Jechu, syna Nimsziego, namaścisz na króla Izraela, a Elizeusza, syna Szafata Abel Mechola, namaścisz na proroka po tobie. Kto się uratuje od miecza Hazaela, tego zabije Jechu, a kto się uratuje od miecza Jechu, tego zabije Elizeusz. Ale pozostawię w Izraelu resztę w liczbie siedmiu tysięcy, tych wszystkich, których kolana nie zgieł się przed Baalem i których usta nie składały mu pocałunków. Eliasz wyruszył więc stamtąd i znalazł Elizeusza, syna Szafata, który właśnie orał. Przed nim szło dwanaście par wołów, a on był przy dwunastej. Przechodząc, Eliasz zarzucił swój płaszcz na niego. On zaś zostawił woły i pobiegł za Eliaszem, prosząc: Pozwól mi na pożegnanie ucałować mojego ojca i matkę, a wtedy pójdę za tobą. Idź, ale wracaj, odpowiedział i pomyśl, po co ci to uczyniłem. Zawrócił więc, a potem wziął parę wołów i złożył je na ofiarę. W ogniu, w którym spalił drewniane homonto i dyszel, ugotował mięso i przygotował z niego posiłek dla ludzi. Zaraz potem poszedł za Eliaszem i stał się jego sługą.